Chciałbym powiedzieć, że wysiłek, aby wystąpić w czterdziestu ośmiu dyscyplinach, przede wszystkim spoczął na organizatorach Centrum Akademickiego Sportu naszego Politechniki Gdańskiej. I chcę tutaj podkreślić pracę przede wszystkim prezesa A Z S P G, to jest pan Andrzej Busler. Dużą pracę wykonał Kaziu Rozwadowski, a spinał to wszystko koordynował, e, Krzysztof Kaszuba. Sport na Politechnice Gdańskiej jest niezmiernie ważny. Oprócz osiągnięć naukowych i sukcesów, jakie w zeszłym roku uzyskaliśmy, czyli drugie miejsce w konkursie Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego na uczelnię badawczą, to ta druga noga to jest zdrowy, zdrowe ciało. I to zdrowe ciało to jest właśnie sport, to jest A Z S, z którym bardzo blisko współpracujemy. Stulecie A Z S-u w Gdańsku będzie w następnym roku obchodzone, a Politechnika Gdańska systematycznie rozbudowuje sobą swoją bazę. Idzie to powoli, bo jest to jednak kosztowny kierunek inwestowania w studentów i pracowników. Niemniej jednak rozbudowujemy nasze obiekty i mamy dalej pomysł na to, jak zbudować kolejną fajną halę widowiskową także dla mieszkańców Gdańska, a przede wszystkim dla studentów i pracowników oraz plany innych obiektów sportowych. Ale żeby mieć sukcesy, to najważniejsi są ludzie. I tu chcę jeszcze raz bardzo podziękować studentom, którzy mimo pandemii działali w sekcjach, trenowali, przygotowywali się i tak jak wspomniałem, obsadzili czterdzieści osiem dyscyplin, w których Politechnika Gdańska w wielu z nich zajęła bardzo dobre miejsca.